Witam. Dzisiaj popracujemy sobie trochę nad lampą. Jak już Wam mówiłem w poprzednim filmie, no lampa trochę za bardzo mi paruje i ja się jednak zaczynam trochę obawiać o te diody. Wcześniej jak było to odkryte, to nie było problemu, tam się żadna para wodna nie zbierała. No ale parowanie z tego akwarium jest tak potężne, że ja muszę to zakryć. No po prostu to jest bez sensu, żeby, nie wiem, codziennie dolewać tam wiadro wody, no to jest trochę głupota. Lepiej mieć to zakryte, niech ta woda sobie tam paruje, skrapla się i, i po prostu te parowanie w jakikolwiek sposób powstrzymać, niż co chwilę tą wodę dolewać, bo no raz, że to nie zawsze jest na to czas, dwa, że nie zawsze się chce, a potem to patrzeć na to, że tej wody brakuje, też nie jest nic fajnego, a to nie o to chodzi, żeby codziennie biegać przy e, akwarium. E, słuchajcie, jak ja to zrobię. E, kupiłem sobie taką pleksę cieniusieńką. To jest półtora milimetra. Za taką pleksę osiemnaście na sto osiemnaście zapłaciłem dwadzieścia złotych. Docięta jest ładnie na wymiar i ja ją sobie po prostu przykleję na silikon. Zostało mi się trochę tego akwarystycznego silikonu. Przykleję sobie po prostu od spodu na, na lampę. Nie chce mi się tam specjalnie, że tak powiem, kombinować, wycinać otworów, tak żeby tam dioda. Jeżeli jakaś tam część światła, słuchajcie, jak najbardziej się zatrzyma, no to trudno. O, tak wygląda lampa. Oczywiście teraz nic nie widać, zmniejszmy trochę. O, teraz coś widać. Słuchajcie, yy, no tak, jest dzień, na to wali pełną mocą. Ja to przykleję tutaj na zewnątrz. Tu po prostu, o, w ten sposób. O, od razu widać ile światła, ale to jest jeszcze obklejone z jednej i z drugiej folią, yy, więc to nie, nie jest tak wcale do, no. W ten sposób, słuchajcie, ale to jest yy, jeszcze z jednej i z drugiej strony jest folia oczywiście na tym, na tym plastiku, więc yy, no, zahamowało dosyć dużo światła, ale tutaj światło naprawdę nie jest mi aż tak mocno potrzebne. Ja i tak zmniejszę chyba oświetlenie w tym akwarium. Jak widzicie, tutaj idealnie z krawędziami się pokrywa i ja po prostu do tych krawędzi przykleję. A potem jakoś uszczelnię sobie tutaj te boki, wkleję tam też na silikon jakiś kawałek tam P C V. I w ten sposób mam zamiar e, zahamować to po prostu parowanie, tak żeby nie, nie szło mi tutaj za dużo, że tak powiem, na tę lampę, no bo to jednak trochę przeszkadza. Zobaczcie, jak wygląda tutaj. Tutaj jak najbardziej te parowanie zostało zatrzymane i są zaparowane te doniczki, więc mam nadzieję, że no jakaś tam większa część wilgoci się tu zatrzyma i już nie będę musiał codziennie wiadra wody dolewać. Dobra, ja sobie to obczyszczę, przykleję i się zobaczymy za jakiś czas.
Film ten powstał już jakiś czas temu, ale jakoś tak mi zaginął gdzieś tam w projektach. Potem pojawiły się kiryski z miski i tak został odsunięty, ale to prace te, które teraz widzicie, zostały zrobione jakieś dobre trzy tygodnie temu, więc no ta lampa już się dobrze spisuje. Same prace przy, przy, przy zrobieniu są bardzo proste. Na początek wiadomo, trzeba oderwać folię. To co widzieliście, ta, ta, ta pleksa jest obydwu stron oklejona folią, dlatego była taka nieprzezroczysta. Ale to oczywiście po zerwaniu folii jest idealny prześwit, także niczym to nie przeszkadza. Będzie to klejone, słuchajcie, na silikon akwarystyczny. Zostało mi trochę silikonu po klejeniu tych, tego tła oraz tej szafy, więc jego postanowiłem użyć. Na początek oczywiście trzeba wszystko dobrze odtłuścić. Ja użyłem do tego rozpuszczalnika. No jeżeli nie odtłuścimy, no to zawsze jest jakaś tam szansa na to, że gdzieś tam się ten silikon no nie przyklei. No i gdzieś tam ta para wodna zawsze dojdzie. Jeżeli choćby była jakaś tam mikro, mikro szczelinka i tak dalej, no to ta para wodna wejdzie. Nie wiem, ma to takie jakieś swoją właściwość, że zazwyczaj się dostaje. Następne prace, no dosyć proste, ale powiem wam szczerze, że użycie tej tuby to jest jakaś porażka. Silikon w tej tubie naprawdę wymaga mega, wymaga mega siły, żeby z niej wyci- wycisnąć. Przyznam się, że po tym jak kiedyś coś innego robiłem, to po prostu wyciskałem to sobie do strzykawki z tej tuby i strzykawką już nakładałem jakąś taką mniejszą, cienką warstwę. No to tutaj myślałem, że będę potrzebował dużo silikonu, więc postanowiłem wyciskać całą tą tubę, ale wierzcie mi, że to była katorga, bo naprawdę trzeba mieć siłę w rękach, żeby wycisnąć to z, z tej aluminiowej tubki. To jest jakaś porażka. Po wyciśnięciu, nałożeniu na, na całość, no to już tylko zostało przyłożyć dobrze i równo tą całą pleksę. Podociskać w każdym jednym miejscu, ten silikon się bardzo ładnie rozprowadził. Tam jest dosyć szeroka, bo około blisko centymetrowa powierzchnia klejenia zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, więc nie było problemu. Na bok dociąłem sobie taką pleksę przezroczystą. Okazało się, że jest takie małe, drobne wrzeźbienie w, w tym aluminiowym profilu. Musiałem po prostu zaznaczyć sobie i wyszlifować taki narożnik, żeby on tam dokładnie pasował. To oczywiście te boki obkleiłem też z wszystkich stron silikonem. Na koniec jeszcze zatkałem dziury, bo tu są dodatkowe jeszcze takie otwory. Uszczelniłem dobrze, wyklepałem. No i wyszło w sumie równo i tak jak, tak jak chciałem, liczyłem na to. Jeszcze została druga strona i w zasadzie całe klejenie byłoby już skończone. Zostawiłem to na, na blisko pięć godzin, tak żeby ten silikon złapał. No i ostatnia czynność, jaka pozostała, to już tylko odkleić tą folię czołową, bo tu jest jeszcze folia przyklejona. Gdzieniegdzie naszło nią trochę silikonu i trochę było ciężko to odkleić, ale finalnie wyszło, wyszło ładnie. Zobaczcie, po odklejeniu folii jest różnica duża z folią i bez folii. Piękne, przezroczyste, w ogóle nie widać, że ta pleksa jest.
Ona oczywiście będzie tam co jakiś czas parowała i się brudziła, no ale to tak jak każda jedna lampa. Ale na pewno będzie już szczelne i już się teraz nie boję o to, że diody gdzieś tam dojdzie do jakiegoś zwarcia. A tak to wygląda od boku. Przyklejone również przezroczyste P C V. Ja wiem, że nawaliłem tego silikonu za dużo, ale lepiej za dużo niż wcale. To i tak będzie wszystko zakryte, ja tego nie będę widział. Przynajmniej będę miał pewność, że jest to, że tak powiem, zabezpieczone porządnie. No i tu jest przednia szyba, zobaczcie, prawie jej nie widać, że ona jest. Zaraz to sobie podłączę i zamontuję i zobaczymy, jak świeci. No, od razu lepiej. Dobra. O, zobaczcie, jak daje. W ogóle nie widać, że jest tutaj ta szyba. No, mam nadzieję, że będzie się dobrze trzymać. Ok, i teraz już może sobie parować ile chce na tą. Myślę, że to już się z tym nic nie stanie. Dobra, akwarium jest już od góry. Wszystko ładnie przykryte. A tak przy okazji zobaczcie na temperaturę. trzydzieści, znaczy dwadzieścia trzy i dziewięć. I podobnie jest tutaj dwadzieścia trzy i osiem. I powiem wam tak, dopóki to było zasłonięte, bez problemu akwarium trzymało równiusieńko dwadzieścia cztery stopnie. Co się dziwię, bo tyle samo temperatury na termometrach i tyle samo temperatury na grzałce. Bardzo dokładne, aż jestem w szoku. Ten termometr mierzy temperaturę tu dokładnie w tym miejscu, natomiast czujnik od tamtego z tyłu jest tu gdzieś po tej stronie za krzakami, no czyli tutaj, gdzie wylatuje woda prosto z grzałki.
A ten jest na końcu akwarium. Może stąd ta dziesiąta różnica temperatury. Ale wierzcie mi, że dopóki to świeciło w całości, znaczy dopóki to było zasłonięte elegancko, idealnie łapało to temperaturę, trzymało. Dopiero dzisiaj, jak na cały dzień było odsłonięte, to straciło to, że tak powiem, dwie dziesiąte stopnia i trudniej było utrzymać temperaturę. Ściągnąłem pierwszą osłonę, jak widzicie, jest zaparowana, więc woda jak najbardziej się skrapla. A teraz słuchajcie, podnosimy lampę. Tak wygląda, zobaczcie, lampa. Zmniejszymy trochę światła. No, może ta będzie trochę lepiej widać. Żarówki tak nie będę tego. Zobaczcie, to szkło jest, jest zaparowane. Tu się woda normalnie, o, jak widzicie, na tym skrapla. Także całkiem sporo. Chodziło z tamtej strony nie. Ale dlatego, że z tamtej strony jest duży otwór wentylacyjny na tą rurę i być może dlatego właśnie tam nie paruje, ale z tej strony jest bardzo mocno zaparowane. Ogranicza to oczywiście światło, ale tu mi na świetle akurat w tym akwarium w ogóle nie zależy, więc się tym nie przejmuję. W każdym razie, no widzicie, to było potrzebne, ta osłona na tą lampę. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.